Siemanko, siemanko. E, nagram jeszcze jeden meczyk, e, bo bardzo chcę zagrać. W ogóle, czekajcie, Insigne to jest chyba starszy brat Insigne, nie? Bardzo chcę zagrać z Palermo. Zobaczcie ich piękny różowy stroj. Oj, a to się nie pomyli. Old Wild West, fajny sponsor. Ale mają kozackie też te drugie. Ale to jest takim ich klasyczne, no nie powinno się pomylić. Mam nadzieję, bo chciałem właśnie ich ten róż zobaczyć. Pecorin zmęczony, no wyjdzie Merkaj, który zresztą strzeli bramkę, więc Cisco, Ciervo, Kofler, Tight, Kurtic. Tu z tyłu trzeba Scalia po kontuzji. Peters też tu kartka się liczy po... Zobaczmy, jak Cananio sobie wyjdzie na S O, też tu może grać. Poluzzi oczywiście w bramce. W ogóle w tamtym meczu byliśmy tak dobrze ustawieni z tyłu, że Drago nawet nie musiał się <clears throat> wykazywać, więc to było spoko. Może dłuższe mecze zrobię, bo mało tych sytuacji. Molina niech będzie tu. Weźmy Masiello może? Nie no. Chyba tak zostaje. Stajczyk, Kofler, Kurtic, Ciervo, Cisco, Merkaj, Odogwu, Cananio, wyjątkowo na S O, czy to jego podstawowa też pozycja, więc absolutnie może. Eee... Scalia i Curto. I próbujemy. Próbujemy wywieźć trzy punkty z Sycylii.
Halo, halo, witamy wszystkich bardzo serdecznie. Już siedząc na swoich miejscach, na
Zobaczymy oczywiście, tak jak zawsze na początku, składzik rywala. Di Francesco siedem pięć, no to jakiś ko-, o, Bruno siedem cztery. No to oni mają jeden z lepszych składów. Ranoccian chyba w Milanie długo grywał. Vasic, Segre, Aurelio z tyłu już nie tak dobrze, ten fajny. Nedeklaru, Jaki T i Pigliacelli, Pigliace-, Pigliacelli na bramce. No ale tak, ale skład mają zacny jak na tą ligę. O, Desplanches. Mój gracz z takiej, z tej kariery, grałem rezerwowym bramkarz teraz. No on się dobrze rozwija, jest niezłym, niezłym gościem.
stanowiskach komentatorskich. To właśnie stąd będziemy z Państwem śledzić dzisiejszy mecz.
To byłby też taki fajny transfer na bramkę takiego kozaka, ale szczególnie, że siedzi tu na ławie i nie szanują go w tym.
Niezapomnianą, mam nadzieję, atmosferę zadbają Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski.
Nie szanują go w Palermo. No zobaczymy. Fajny stadion.
Dzisiaj zapraszamy na odsłonę włoskiej Serie B.
Nie wiem, taki jakiś klimacik czuję na tym Palermo.
No, chyba każdy się ze mną zgodzi, że mamy co do tego meczu wysokie oczekiwania.
Jedziemy z nimi.
Tak, przed nami kolejne spotkanie z piłką nożną w atrakcyjnym wydaniu, więc czego chcieć więcej?
Bo tu jest ten Di Francesco już rozpędzony, ale Curto szybko go... Właśnie tak musi go krócić.
Zapraszamy do świata wielkich piłkarskich emocji.
Scalia powrót po krótkiej kontuzji, Curto.
A na ekranie zobaczymy skład na dzisiejszy mecz.
Cisco na spalone, ze spalonego wracał.
Zanosi się na to, że zagrają jeden cztery trzy trzy.
Hmm. Bo bardzo mało spalonych jest w tej karierze moich, mam wrażenie, że trzymam w miarę tę linię.
Pewnie postawią na wrzutki, druga grę na
Cisco.
Się wcale nie zdziwię, jeżeli sędzia
Kurwa, serio! Nie wiedziałem, że się spóźniłem, ale to było na żółć moim zdaniem. No i tracimy gościa, który jest w formie, tracimy gościa, który robił nam robotę ostatnimi czasy. No to rower, rower wejdzie. I zrobimy tu rzecz taką bartkową, no. Czyli tego przesuniemy bardziej na środek, że tak powiem. Jak mi pozwoli. Ale smutek. W siódmej minucie to ustawi trochę mecz, mi się wydaje. <clears throat> Już bym remis tu brał w ciemno, ale zobaczymy.
Sędzia traci kontrolę.
Może z czerwoną sobie poradzimy, no ale myślę, że będzie dużo mniej opcji z przodu. Dużo mniej Samodogwu, też nie jest to naj, najbardziej kreatywny gracz. A tracimy wręcz tego gościa, co potrafi zrobić różnicę. To nie robi może liczb, ale potrafi zrobić różnicę w środku pola i na skrzydle, że sobie kiwnie jednego, drugiego. No ale spóźnił się tu.
Trudne przyjezdnych. Miejscowa ekipa zdobywa w tym sezonie najwięcej
Najlep- no jeszcze najbardziej bramkostrzelny zespół przeciwko nam, więc już się zaczyna. Pięknie ktoś tam włożył nogę. Odogwu zastaw tutaj. No, nawet nie trzeba było. O, oni chyba chcieli się za kolegę odwdzięczyć. Może by się wyrównały siły, ale dobrze Odogwu teraz zagrał jeszcze do Cierwo, taką górną. Cierwo, Cierwo. A i tutaj na bardzo przebojowo chciał, ale ale się nie udało.
Musi uważać.
Cierwo głowa. Ekstra. Odogwu dużo miejsca, taki wolejek. No i jeszcze piłka spadła, ale bombę w głowę ktoś przyjął.
Ale chwila, bo
Tight. Kofler, widzisz Cierwo? Dobrze, Cierwo. Obrócisz się. O, tutaj wypychany przez tego Diakite, twardo atakowany. Ale ładnie sobie zawinął. Taka wrzutka z niczego spod kolana. Kofler, uspokój. Dobrze. Skalia.
Kofler.
Kofler. Jest tight. I daj do Rovera, który zastępuje tam Cierwo. To był przypadek, że to poszło, bo skiksował Odogwu, ale Cierwo no dalej nie ma bramki. No ale widać, że szwankuje u niego wykończenie, że jak nie kończy takich sytuacji. Kurto, Kurto, Kurto. No kurwa. Aha, kontuzja. No i tu nie dał czerwonej, nie? Tu nie dał czerwonej. Szkoda by było, jakby była kontuzja. Spróbujemy Kurticiem. Ja to jakoś czuję, że on tu może zaskoczyć. Kurtić. Oj, chyba, no na maksa jest za mocno, bo wtedy jest trybuny, nie?
Tuż obok bramki.
Ale ci dziwna parabola w ogóle.
Że to będzie
Zobaczymy, czy rozbiega Kurto, jak nie, no to...
Zaskakujące, ale jednak szanse
No to... No to Chińczyk już tam się grzeje. Skalia. Rower. Kurto. Skalia.
I długo włosy do rowera. Piękna cięta. Tam Kurto podłącza. Ja bym mu zagrał, bo bym mógł spróbować właśnie zgrać.
Wybija piłkę w stronę bramki.
No a teraz czuję chyba krew tutaj przeciwnik, że nie ma Kurto, ale świetnie tight. I jeszcze... Aj, no.
Bardzo dobra akcja w ataku, ale jeszcze obrony.
Czysta, w ogóle mega ostry mecz się to zapowiada. Dobrze, dobrze rower. Dobrze, na razie z ławki robi robotę rower. Cierwo, pyk.
Próbuje szczęścia.
Oj, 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 naprawdę blisko Cierwo z szczęścia.
Niesamowitą rakietę, ale zabrakło dobrych
Ładnie tutaj na prawą sobie zrzucił. Strzał jak na niego naprawdę niezły. Kurto. Czyżby rozbiegał? No dobra głowa. Kurtić, Kurtić, Kurto.
Dobry pomysł.
Bardzo tight, ale szeroko.
Akcja takiego chwytu.
Cierwo na odogłu, ale tak na zgranie bardziej piłka. Kofler.
Obrońca teraz dobrze zneutralizował zagrożenie.
Jeszcze Kofler, jeszcze ty nie próbowałeś.
Strzał, proszę Państwa!
Jeszcze raz masz... O Boże, za lekko sobie przytrzymałem.
Piłka leci daleko od bramki.
Trochę byłem...
Przyłożył się do tego strzału.
Trochę byłem yy, w tym...
Dałoby się to wykonać lepiej i może byłaby z tego strzału jakaś kontra.
W szoku, że drugą sytuację mam, ale... Ale tak wyszło. Sorry chłopaki, zaraz wracam. Już jestem z powrotem, gramy. Oj, myślałem, że to nie przejdzie. Oj, Di Francesco sobie tu puścił, Kurto wraca, ale fajnie, że rozbiegał i gra dzisiaj nieźle.
Trochę miejsca ofensywne.
O, ale tam i znowu psu, i znowu krycie strasznie, strasznie, strasznie to krycie gubimy, ale trochę za lekko.
Ofensywne. Piłka.
Ale no w ogóle nie zareagowałem na to, ale Poluzzi co wyjął, to jego oczywiście.
Coraz bliżej pole karne. Obrona musi mieć się na baczności.
Oj, nie dałem rady. Oj, oj, oj. Groźne jest to Palermo, bo to, to będzie śmierdzi brameczką.
Obiecujące zagranie przed pole karne.
Scalia bez faulu. Kofler bez faulu, ale Kananio pięknie i wyjdźmy z tym, wyjdźmy.
Szansa!
No, już myślałem, że koniec połowy i tak to zrobiłem.
Zobaczmy, powinien zostać za to upomniany żółtą kartką.
Jeszcze czterdziesta dziewiąta minuta, on to, tego nie kończy. Tide dostaje kartkę i to jest miejsce, z którego można strzelić bramkę.
Wynik świadczy o zaangażowaniu.
Też się trochę temu dziwię.
Kofler, jesteś duży.
Grają w osłabieniu, a teraz zupełnie
Ale Kofler to sam wybił do rywala. Boże święty, co tu się dzieje? Kofler sam wybija do rywala na setę, a Poluzzi ratuje drugie w tym meczu fenomenalną interwencją.
Bardzo dobra interwencja.
Oj, tu jeden z najcięższych, najostrzejszych takich meczy, jakie graliśmy do tej pory. Mecz walki, strasznie. Kartki z obu stron, tu nam bramkarz ratuje.
Obie ekipy zamieniły się już stronami i zaczynamy teraz drugą połowę tego meczu.
Takie wejścia ostre, niesportowe.
Rower. Na razie dałeś fajną zmianę, ale... No i szybka strata, ale Odogwu silnie powalczył.
Teraz widowisko dla rywala.
Odogwu, super.
Opłaca się czasem ciężej popracować.
Rower, no. Z pierwszej piłki nawet wyszło, ale Cierwo gdzieś to tam gubi. Oj. Wracamy, wracamy. Kurto pewnie. Moim zdaniem z faulem, ale sędzia pozwolił tym razem.
Skutecznie teraz obrona przerwała posiadanie piłki.
Rower, też ostro atakowany, ale czysto.
Szukają jednak, przekazują się na pozycję.
Kofler, klasa. Ręka, no była ta ręka.
Wygrywał nieczysto. Przerwał akcję oczywistym faulem. Mamy rzut wolny.
Poczekali i Ranocchia, Ranocchia, długa piłka, Kofler, ważna głowa. Kurtić, bez głupich rzeczy, Odogwu.
Udało się przerwać atak. Mogło być niebezpiecznie.
I tight, ale on nie jest dryblerem. Musi tu się utrzymać tylko. No, nikt, ktoś mu wyjdzie do gry? Nikt mu nie wyszedł, nikt mu kurwa nie wyszedł. A rower walczy i zdaniem sędziego zagrywa ręką, to fauluje.
Dyktuje rzut wolny.
No jest tutaj grubo, nie? Ja jeszcze nie sądzę, że strzelę bramkę, nie zapowiada się, żebym strzelił, bylebym też nie stracił i weźmiemy to zero zero. Bo jest ciężko, mega ciężki mecz. No to Czerwo dużo zrobiło. Czerwo nie dla Cierwo, tylko dla... Jak on się nazywa? Ten drugi. Zawsze zapominam. Oj. Kofler, czemu tak bez...
Panowie przygotowują
No i tutaj się robi luka. Ale czytał, czytał to nasz obrońca.
skuteczny odbiór, choć był ryzykowny.
Dobry mecz dzisiaj Kurto. Chyba najlepszy do tej pory. I Kurtić. No ale ja tu nie mam w ogóle z kim grać. Dobra, gramy na Odogwu jakąś długą albo na Cierwo, może ktoś powalczy. No i o to chodzi właśnie. A i nie doszło to zgranie, ale chyba trzeba grać długą piłkę bardziej w tym meczu, jak tak dominuje nas Palermo w środku pola. <clears throat> Scalia już zejdzie, on to czuje. Albo i tego nie czuje, bo uciekł mu ten rywal, ale Kurto to jest dzisiaj man of the match.
Faulu, czyściutki odbiór.
Kurtić, no i znowuż jest bardzo osamotniony. Oj, czeka na rowerka. Jest rower. siedemdziesiąta minuta, zaraz wybije rower. No musi tu próbować indywidualnie.
Zdobywają terenie boiska, popatrzmy.
I dawaj Odogwu jakąś taką piłeczkę. Trochę za bardzo do prawej.
Szczęście pewnie to wybija.
Bardziej do środka.
Ruszają do kontry. Jak to się skończy?
Gdzie tam jest faul? Ostra gra. Zniknęło? Dobrze.
I teraz mamy przechwyt.
I Kurtić w swoim stylu nabiega! I jest chyba nasza najlepsza sytuacja w tym meczu, co jest śmieszne, bo to było pół sytuacji. Mm, Pecorino na końcówkę. Się boję tu kartek, nie wiem. Niech wejdzie ten Leonardi. Za nie do końca pewnego Cananio, Chińczyka. Eee, Dawid za rowera i zamienimy ich miejscami. I guess. Jako że to jest taki mecz walki, może Giorginego też świeższego wpuścić, ale Kurto i Scalia świetnie grają. Niech tak będzie.
Bardzo dobrze.
No, stały fragment to jest zdecydowanie moment na bramkę.
I teraz sędzia decyduje się na zmianę.
Kurtić.
Głębokie dośrodkowanie z rzutu rożnego.
Cierwo. Oj, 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 oj.
Tak niewiele zabrakło.
No, mamy metr dziewięćdziesiąt chłopak.
Mów, ale piłka przeszła nad poprzeczką.
Kurto, to jest twoja, ale dzisiaj jesteś pewny, chłopie. Ustawianie się, klasa. Cierwo zmienił stronę, może to będzie remedium na jego posłuchę bramkową.
Wciąż prowadzi piłkę.
No, pogubił się trochę chłopak.
Przed nami ostatni kwadrans spotkania.
Oj, dużo tu miejsca, musi Scalia. Dobrze, Kurto, wracamy. A dobra, ta akcja taka płynna. Dobrze, tam się wcisnął Leonardi. Wieczny rezerwowy Leonardi.
Ostrożnie budują atak, by nie stracić remisu.
Lucini, łysiutki. Jak to przechodzi, niemożliwe. Kurto znowuż w ważnej sytuacji na skrzydle. Wypchnął, wypchnął. Oj, ale, ale tu chłop mnie kiwa. Do, do skrajnej pozycji. No smutne, bo nie strzelimy tego gola, no. Tyle się broniliśmy, ale poszedł ten Di Francesco. Pomielił tam raz, drugi, trzeci. Myślałem, że to wyjmie nasz bramkarz. Tak szczerze. O, aż zwariował kamerzysta.
Uda się też dowieść ten wynik do
Tu Scalia na... No, no wygrywa lepszy w tym meczu, ale...
Mecz ma się ku końcowi, a tymczasem udało im się wyjść na prowadzenie.
Bo my w ogóle z przodu graliśmy strasznie, ale... No masakra. Dawi, jesteś świeży, może nic tu. Ta czerwona kartka sobie ustawiła mecz. Chociaż Dawi, Dawi, Dawi do Pecorino, ale on musi na prawą schodzić, a to nie jest najlepszy pomysł, no.
To już chyba ostatnia szansa. Cóż za rozczarowanie. Akcja zapowiadała się naprawdę ciekawie, ale strata piłki przekreśliła wszystko.
Di Francesco. No kurde, no poza tym jednym razem jak się dał do, przed chwilą do, ograć przy linii, no to świetny mecz, no ale o jeden raz za dużo.
Pięć minut do końca czasu gry. Przechwycić teraz piłkę. Dobre ustawienie obrony. Mogą budować akcję.
Chyba ostatnia szansa, Dawi. Dawi, masz dużo siły, jedź. Jedź, Dawi, Dawi, Dawi. No i co? I tyle było, kurwa, z gry.
Kofler.
Kofler zastaw. No ale my, nie ma, my w tym meczu nie potrafimy akcji stworzyć. Leonardi.
Poradził sobie, minął słabę.
Leonardi. No i podanie, kurwa, godne sześćdziesiąt overall player.
O nie, zagrożenia nie tak wiatr, bo wszystko kończy się na kolejnej przeszkodzie.
No i koniec, co? Skończy. O, zasłużony zwycięstwo Palermo. No, byliśmy gorsi. Czerwona kartka w pierwszych minutach ustawiła ten mecz.
Gnębiona jest
Mieliśmy dziewięćdziesiąt dziewięć strzałów, ale w ogóle tego było nie, że w ogóle nie mieliśmy sytuacji w ogóle. Kurtow man of the match to było czuć, Rowerek też, Scalia też. Eee, no szkoda gadać. Dawno też porażki chyba nie zaliczyliśmy. A tu jeden zero. Przegrywamy z Palermo. Cisco Czerwo. W tabeli lądujemy, o z Sampą będziemy grali, też jeszcze z nim nie graliśmy. Na tym samym miejscu. Parma może trochę odjechać, bo mecz mniej, Spezia nas może dogonić. No jest tu ciasnota, ciasnota jest straszna. Ajajaj. Peter zwraca, ale Cisco z kartką. Nie przejmuj się.
Nie wiem, o co chodziło, ale to może to było po chińsku. O, jeszcze skauciki, zobaczymy. Patrzymy tu na wysokich, no tu jest chłop dziewięćdziesiąt Niemiec, to jest big deal. I silny, szybki dosyć. Z ekstraklasy w ogóle śmieszna sytuacja. E, Kogo ma tam dalej? Klebaniuk, jakiś, ale to jest Leszczy, on pamiętam w pucharze kiedyś jego nie chce. Ten też z ekstraklasy. Trochę za słaby. Ciekawy kraj to jest Benin? W ogóle? Rzadko flagi kiedy nie kojarzę. Mi się to... Tu na Padzior, ale no też trochę za słaby. W ogóle w ekstraklasie robiłem scouting. I ten chłop z ekstraklasy akurat taki na takiego obrońcę gdzieś tam mm, zapasowego, Grek. Do Włoch by nawet pasował, silny. Może. Meczyk z Sampą przed nami, to już ostatni jakby z rywal, z którymi nie graliśmy. Chciałem powiedzieć, że Como właśnie cieniuje bardzo, jak na to, że są kandydatem do awansu, no ale właśnie się już tu wbili, nie? Choć mają mecz więcej. Ale niedawno jeszcze byli to gdzieś koło dwunastego miejsca. Straszna ciasnota. Między... A, Skoli trochę odjechało, ale między pierwszym a, nie wiem, dziesiątym miejscem to jest ciasno, jak nie wiem co. <clears throat> Szkoda tej porażki. No cóż, ale to piąte miejsce się do niego trochę przykleiliśmy, od dawna tam jesteśmy. Niech tak zostanie, nie jest źle. Siema chłopaki.